Niedziela, dwudziestego drugiego grudnia. Dzisiaj dwóch prezenterów. Prezenterów takich właściwie jak... No brak tutaj porównania, ale Bóg się rodzi już za półtora dnia. A dzisiaj będziemy formatować Słowo Boże, a bardziej będziemy dbali o to, żeby ono było niesformatowane. Żebyśmy mogli je ponownie odzyskiwać każdego dnia i żebyśmy nie zamykali się na swoje patrzenie na Słowo Boże, a zadawali sobie nieustannie pytanie, co ono do mnie mówi. Będziemy pytać ludzi, co ono do ciebie mówi, do Paxa, do mnie. Słowo Boże. Także zapraszam. Nie wiem, od czego ty chciałeś zacząć, ale to, co ja pierwsze...
Od przywitania. <laughs>
Okej, od... dobra, dobra, przywitaj się.
To z tobą, a z kim?
A, dobrze, <laughs> dobra, dobra, dobra.
<laughs> To z, z wami też oczywiście. Cześć, dzień dobry.
Tu nie ma kamer, udajemy, że nie ma kamer.
A, że nie ma kamer, dobra, okej. Czyli taki jest format, sorry.
Tak, nie, nie ma, nie ma kamer, ale...
To jeszcze raz.
Yy... <laughs> Siema.
Siema, to cześć. <laughs>
Cześć, cześć, cześć. Nie wiem, od czego ty chciałeś dzisiaj zacząć, ale jak ja bym mógł zrobić takie wprowadzenie.
Okej. Proszę, jesteś gospodarzem, z przyjemnością się dostosuję.
Czytanie z księgi proroka Micheasza.
Tak jest.
I pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to odtrąci, rozciągnie swoją potęgę na wszystkie krańce świata.
Mhm.
Ja chciałbym swoją potęgę rozciągnąć na wszystkie krańce świata.
Mhm.
Z ewangelizacją dojść na wszystkie krańce świata, mieć jak największe zasięgi, jak największe wyświetlenia.
Mhm.
I to wcale nie dlatego, żeby być jakoś sławnym, ale żeby ewangelizować coraz więcej ludzi. Nie?
Mhm.
Ale dzisiejsza Ewangelia przypomina mi, że, że przecież to wszystko wychodzi od małego miasta. I że moim krańcem świata wcale nie jest sto tysięcy wyświetleń na rolce, ale że moim krańcem świata, co mi się mogę powiedzieć i przyznać się, nie udaje mi się, to są moi najbliżsi.
Mhm. Mhm.
Czyli ewangelizacja rodziny.
Najtrudniej jednak, sam dobrze wiesz, że jest ewangelizować w domu i w rodzinie, nie?
Tak, tak, nie. Tak, tak, tak. I, i, i to, że Jezus wysyła nas dzisiaj na krańce świata i mówi, że Jego słowo dojdzie na krańce świata, to myślę, że tym krańcem świata wcale nie jest drugi koniec, naprawdę jakaś, jakaś Afryka.
Mhm.
Nie wiem, gdzie są misje, nie? Myślę, że...
No, wiesz, misje są nawet w Polsce, nie?
<laughs> No misje, no nie. Czy, czy gdzieś w internecie, tylko że tym krańcem świata dla mnie, to, że to jest moje takie osobiste dzisiaj, może być właśnie rodzina, może być to grono znajomych, którzy są dalej od Boga.
Wiesz co, no ja się z tym zgadzam. Pamiętam, jak ym, też nawracałem się, mając tyle lat co ty, bo miałem osiemnaście, kiedy się nawróciłem. E, I pamiętam, jak dziś, kiedy byłem na rekolekcjach, ym, kiedy tam na tych rekolekcjach poznałem żywego Jezusa, oddałem Mu swoje życie. E, I kiedy przeczytałem właśnie słowo w Ewangelii, gdzie, gdzie Jezus uzdrawia chorego i który wyszedł, ze, wyszedł z miasta, żeby spotkać się z Jezusem, nie?
Mhm.
I potem Jezus mu daje taki temat i mówi, że tylko do wsi nie wstępuj, nie? Tylko nie, nie wracaj do swojego miasta, nie wracaj do, tych, do tego miejsca, z którego wyszedłeś, nie? I ja pamiętam, że z takim właśnie, że o nie będę wracał do tego miasta, nie będę wracał do tego mojego, wiesz, bagienka i do tego domu, nie? Że nie będę tam wracał, nie będę tam, wiesz, że ja się to, od tego odetnę. Ale potem zrozumiałem właśnie, że, że, że niesamowita wartość i niesamowity trud jest też wrócić do domu przemienionym i opowiedzieć tam o Ewangelii, nie?
Mhm.
Ty mówisz, mówisz na przykład w sensie, yy, yy, nie wiem, czy rodzicom, czy bliskim, w sensie o, tak, o Panu Jezusie otwarcie?
Okej.
Jak masz u siebie?
No niekoniecznie, nie?
Bo dla mnie to było trudne zawsze.
Nie, niekoniecznie. W sensie ja też mam tak, nie? Że ja przed kamerą jestem innym człowiekiem, a normalnie tak w, w życiu, nie? W życiu.
A że jesteś bardziej skrom, skromniejszy jesteś przed kamerą, czy?
Yy, yy, nie, nie, nie. Chodzi o to, że ja na przykład jestem, mam takie skłonności bardziej introwertyczne poza kamerami, nie?
Okej.
Że, że przed kamerą bardziej jestem otwarty, tak.
Okay. Otwierasz się. Okej.
Ostatnio mama do mnie podeszła i mówi mi, że ona wiele dowiaduje się o mnie samym, na przykład z moich filmów, yy, albo z jakichś wywiadów, które są ze mną.
Aha. Aha.
Że, że ja jestem człowiekiem, który niekoniecznie chce się dzielić swoimi problemami, nawet z rodzicami, czy z kimkolwiek.
Mhm.
Ja to lubię przeżywać samemu. I być może czasem to jest błędne, ale jakoś tak mam i, i to jest takie moje.
Mhm.
I, i moja mama też, też to mimo wszystko docenia i akceptuje. Także ja niewiele rozmawiam o Bogu z, też z moimi znajomymi, czy, czy właśnie z rodziną, a, a więcej w internecie. No.
A, no to trzeba może to zmienić. Właśnie. Może ja też powinienem, bo ja na przykład też mam tak, że jak jadę do domu, to właśnie chcę tam mówić o Jezusie.
Może. <clears throat> Mhm.
Ja pamiętam taki też moment, to były dla mnie takie dwie bardzo wzruszające mnie sytuacje, kiedy mm, po dwóch czy trzech latach od nawrócenia pierwszy raz modliłem się ze swoją mamą.
Mhm.
Nałożyłem na nią ręce i modliłem się, pamiętam, w przedpokoju.
Mhm.
To były cztery minuty, bo mama szła do pracy.
Mhm.
Ale pamiętam, że to był pierwszy raz w moim życiu, kiedy się za nią modliłem. I potem drugi raz, kiedy moja babcia no, zdrowotnie się posypała, to była taka dość kryzysowa sytuacja. Musiałem wezwać pogotowie, babcia traciła oddech, staliśmy wtedy pod klatką, pogotowie jechało, ja nie wiedziałem, czy babcia się zaraz przewróci, czy, czy, czy będzie, będę ją tutaj musiał reanimować, nie, czy coś. Ale pamiętam, że to był też taki moment, a wiem, że babcia jest zagubiona, to nie jest taka typowa babcia, która jest, wiesz, wierząca i uczy zdrowaś Mario, tylko to, to właśnie babcia taka totalnie w drugą stronę i, i, i właśnie to był ten moment, kiedy też nałożyłem na babcię ręce i też modliliśmy się, oddawaliśmy życie Jezusowi, nie?
Mhm. Okej. Okej, okej, okej.
I to są w ogóle też przepiękne momenty, nie? Kiedy z kimś bliskim w naszej rodzinie możemy odkrywać Słowo Boże, ale to też jest niezwykle trudne i ciężkie, też sam to wiem, mam żonę, yy, dwójkę dzieci i naprawdę być świadectwem Tak jak sam powiedziałeś, kiedy kamery się wyłączają, światła gasną, wracasz do domu, nie masz siły, jesteś niewyspany, wiesz, nie wypiłeś kawy, masz w robocie problemy, w domu jest, wiesz, przypał, bo coś tam, masz dach nieocieplony, tak jak w moim przypadku dobrze, nie?
Tak, tak, tak.
I masz masę problemów i w tym, i żeby być świadectwem w tym, w tym, w tej przestrzeni, w tym miejscu, to jest niezwykłe wyzwanie, nie?
Okej.
Ja się na tym cały czas łapię, codziennie się na tym łapię, nie? Że tak naprawdę życie mnie tak dosiada, jestem tak dojechany, że, że, że właśnie najtrudniej jest mi być i żyć z Jezusem właśnie w, w chacie mojej własnej, nie? I żeby być tam świadectwem. I że to jest największa walka, bo umówmy się, że każdy potrafi wyjść przed tysiąc, dobra, nie każdy, bo chodzi o to, że wiadomo, się człowiek stresuje i tak dalej, ale bardzo łatwo się mówi do ludzi, do, czy wiesz, czy na Insta, jak robić relacje, czy, czy, czy w twoim podcaście, czy, no, czy ja w telewizji gdzieś tam, no łatwo, nie?
Tak, tak, tak. Mhm.
Łatwo, w szczególności jak po drugiej stronie, w sensie przed nami, obok nas, nie ma faktycznie tych osób, albo jest ich bardzo dużo, ta odpowiedzialność się trochę rozmywa, światła, no mówmy się, zdjęcia, potem do ciebie podbijają, klepią, Wojtuś, fajnie, chodź zrobimy sobie zdjęcie. Nie, ale jak światła gasną, no to, to, to przychodzi życie, wchodzisz do domu i tu jest walka, nie?
No. Tak, tak, to prawda. No i i ja się na tym łapię na przykład, że wiesz, kiedy już gasną te wszystkie kamery, no bo ty się trochę urodziłeś przed kamerą, w sensie, no masz jakieś zdolności do tego, żeby, żeby mówić. E, Mi też mówią, że mam pewne zdolności do tego, żeby dzielić się jakimś doświadczeniem, żeby analizować, żeby mówić do kamery.
Mhm. Mhm.
Tak? I, i ludzie z zewnątrz, którzy do mnie podchodzą i faktycznie zaczepiają, chcą zdjęcia, e, czy jak jestem gdzieś w Częstochowie z klasą, naprawdę sporo jest takich miejsc, wiesz, no takich katolickich to jest takie, mogę powiedzieć, wąskie grono i jeśli już jesteś w tym świecie, no to większość osób cię gdzieś tam kojarzy, nie?
Tak. Mhm.
I, mm, i ludzie myślą, że to jest takie wielkie, heroiczne, że, że ty umiesz stanąć przed kamerą, dzielić się swoim doświadczeniem, a to wcale tak nie jest. Dla mnie to jest na przykład bardzo proste, ale trudno okazuje się wtedy, kiedy już poza tymi kamerami chcę sobie poczytać książkę, usiąść w szkole, usiąść w domu trochę w ciszy i nagle przychodzi mama, mówi: rozpakuj zmywarkę.
Mhm. <laughs> No tak.
Nagle przychodzi pani od angielskiego, mówi: Wojtek, yy, za dwie godziny mamy kartkówkę, czy umiesz? Nie? I, i...
Za niedługo przyjdzie jeszcze żona, jak tak rozeznasz swoje powołanie i też ci będzie mówić, żebyś spakował zmywarkę, nie?
Tak. Tak, tak, tak. No i, i, i to jest właśnie ten prawdziwy sprawdzian, nie?
Mhm.
To jest, to jest to sprawdzenie, o czym mówi chyba dzisiejszy psalm. W sensie odnów nas Boże i daj nam zbawienie. To jest, to jest mi bliskie, bo nieustanne nawracanie się.
Mhm.
Mówi się o nieustannym nawracaniu się i to jest taki slogan, który się gdzieś tam trochę klepie. Ale kiedy ma się faktycznie takie doświadczenie ciągłego nawracania, to znaczy faktycznie siadasz sobie w samotności wieczorem i patrzysz, co mogłeś zrobić nie okej, gdzie poległeś. No bo nie wiem, czy ty masz takie momenty. Ja czasem bardzo ufam sobie w niektórych momentach.
Mhm.
Okazuje się, że jestem turbo słaby.
Mhm.
Że jestem bardzo słaby.
No, wiesz, tak, tak sobie myślę właśnie o tym, o tym, o tej, o tej refleksji, nie? W sensie, że na, na koniec dnia e, to też jest e, moment, w którym ja doskonale pamiętam, bo ja sobie poprzysięgłem kiedyś, mając osiemnaście lat, że nigdy nie zapomnę o tym, jak to jest mieć osiemnaście lat, jak to, y, co się wtedy przechodzi, przeżywa.
Okej.
Też nieustanny kontakt z młodymi ludźmi mi pozwala nie zapomnieć, nie? Z czym się borykają. Natomiast y, inaczej wygląda twoje, twoja refleksja wieczorem, y, gdzie, tak jak mówisz, no jeżeli masz taką możliwość, masz swój pokój, ja nie miałem, dopiero musiałem na niego zapracować, żeby go mieć, jak się wyprowadziłem od rodziców, jak miałem dziewiętnaście lat, to, to, to jest z perspektywy obowiązków trochę łatwiej, nie?
Tak. Mhm.
No bo jesteś sam, e, zamykasz się, wystarczy, że sam siebie zmobilizujesz do tego, żeby to zrobić. Natomiast no, moja perspektywa, dziewięć lat starszego kolegi, dziewięć lat?
dziewięć lat, no, matko.
dziewięć, dziewięć lat starszego kolegi?
No ja wyglądam starzej chyba.
No, <laughs> no nie, no nie, no nie aż tak, no daj spokój, chociaż wiadomo, że nie należę do najstarzej wyglądających w swoim przedziale wiekowym.
<laughs> Nie, bo ty... No bo ty kre- kremiki jakieś te S P F pięćdziesiąt na twarz tam.
No, no, <laughs> możliwe. Natomiast, natomiast y, y, moje, teraz moja refleksja wieczorna to jest taka, żeby dojść do łóżka.
Mhm.
W sensie takim, że wiesz, że nie mam y, y, żywo takiej przestrzeni y, podczas całego dnia, żeby sobie właśnie usiąść na spokojnie i, z, y, i podjąć jakąś refleksję nad słowem spokojnie.
Okej.
Ja na przykład dzisiaj rano, zanim do Ciebie przyjechałem, no to po prostu otworzyłem oko jedno, siódma rano, bo poszedłem spać yy, w pół do pierwszej, bo akurat tak się dzieci położyły, bo akurat coś tam, coś tam. W pół do pierwszej rano sobie wstałem i pomyślałem, yy, chcę się nakarmić rano słowem, więc po prostu jedno oko i włączyłem sobie Biblię audio, którą w ogóle mega polecam wszystkim.
Mhm.
I, i spędziłem czas te, te dziesięć minut, bo wiedziałem, że przez najbliższy cały dzień no to będzie spotkanie z Wojciechem.
Mhm.
Oczywiście wiadomo, fajnie, że, że ze Słowem Bożym, bo to jest też temat.
Tak, tak, tak.
Potem będzie powrót, dzieciaki, robota, coś tam, coś tam i potem kładę ich do, do spania i wiesz, i, i dopiero wtedy mam możliwość posprzątać, ogarnąć.
Tak, tak, tak.
I tu też jest walka, nie? W sensie tu też jest walka o to, żeby ten czas był. Dlatego też zachęcam Ciebie trochę, też tak mi się wydaje, bo też mając osiemnaście lat bardzo dużo chłonąłem jako neofita Ewangelii, mhm. czytania, rekolekcje i tak dalej, i tak dalej. Bo tak naprawdę to, czym Ty się nakarmisz jako osiemnastolatek, dziewiętnastolatek, to co w sobie zbudujesz, to potem będąc w moim wieku, będąc w tej sytuacji, będziesz mógł spokojnie wykorzystać w życiu, nie? Że jakby to, to, to co Ty możesz zrobić teraz dla siebie, to będzie Ci potem, będziesz sam sobie oddawał Mając dwadzieścia dziewięć lat i może nie do końca mając ten czas na, na, wiesz, na, na życie z Panem Jezusem, w tym sensie, żeby spędzać z Nim regularnie, wiesz.
Tak, tak, tak. No właśnie, właśnie co, co do tego tak mi przychodzi na myśl, ja ostatnio mam taką fazę, nie? Że ja mam takie fazy na jakieś księży, bo ja jak jadę samochodem na przykład, no to zawsze lubię sobie włączyć jakąś konferencję, szczególnie jak gdzieś dalej jadę, czy idę gdzieś no, do kościoła na przykład wieczorem, to też słuchawki i jakąś konferencję.
Mhm.
Ostatnio słucham ojca Janusza Pydy, to jest niesamowity człowiek, moralista i tak dalej, super filozof, który mówił trochę o cnotach w ostatnim wykładzie.
Mhm.
Mówił o cnocie roztropności, to znaczy tego, jak przeżywać swoją duchowość. No bo faktycznie możesz spędzać cały dzień przed kamerami i robić super działalność, mieć super zasięgi i niezwykłe owoce. Ludzie mogą do ciebie przychodzić, mówić, że im pomogłeś, że ich nawróciłeś, ale twoja duchowość powinna się opierać na trzech filarach. Po pierwsze, życie apostolskie, czynne, czyli to, co my teraz robimy, gdzieś tam nagrywamy, robimy coś, no w teorii dobrego, ale w teorii, bo to, czy to będzie dobre, okaże się, co my dalej zrobimy ze swoim życiem.
Mhm.
To znaczy, jeżeli zabraknie jednego z trzech filarów, to znaczy misja apostolska, to znaczy życie kontemplatywne, twoja osobista modlitwa, czas w ciszy, czas twojego osobistego rozważania słowa i trzecie, relacje.
Mhm.
To znaczy relacje w twoim przypadku z żoną, z dziećmi, z kim tam nie masz, z Kasią, <laughs> buziaczki i tak dalej.
Mhm.
U mnie jeszcze inne relacje, nie? I że, że być w świecie dla ludzi, z ludźmi, niekoniecznie wierzącymi, nie?
Mhm.
Ze swoimi ziomkami też te relacje są bardzo ważne. Życie modlitwą i słowem, dlatego ja też, mimo to, że też wczoraj się położyłem przed pierwszą spać, no to po prostu ja muszę, mam taką rutynę, nie to, co ty mówisz, nie? Że w moim wieku to jest też jakoś istotnie ważne, żeby tym się napełnić, póki mam jeszcze na to czas.
Mhm. Tak.
Wstaję szósta piętnaście, żeby no przede wszystkim przeczytać sobie liturgię z danego dnia, żeby odmówić sobie brewiarz, żeby przeczytać rozważanie akurat księdza Piotra Pawlukiewicza, bo mam książkę z jego rozważaniami. Yy, także, żeby tak się napełnić i dopiero potem głosić, że jeśli któregoś z tych trzech filarów zabraknie, powiedzmy, żyjesz życiem modlitwy, no fajnie, ale co z tego, że chodzisz do kościoła, skoro zawalasz naukę, życie z rodziną, swoje obowiązki.
Mhm. Pewnie. Możesz być, yy, wiesz, ziomkiem przed kamerami, a umówmy się, że to jest bardzo łatwo właśnie zgubić sens, zgubić istotę, nie? Że tak. Jesteśmy przed kamerami, stajemy potem przed ludźmi, zapraszają cię teraz na rekolekcje, tak jak ja dokładnie pamiętam, jak ja się nawróciłem, zacząłem mówić świadectwo i potem nagle wysyp po całej Polsce, wiesz, człowieku, jeżdżenie i tak dalej, ale właśnie, właśnie wtedy jest Bardzo też duża walka, nie?
Tak.
O moją pokorę, nie? O to, żeby nie być pysznym, nie pysz, pysznić się tym właśnie Słowem Bożym, nie? W tym sensie wobec innych.
Mhm.
Nie tylko, żeby też być pokornym, więc jakby no to jest, no to jest też, też, yy, też temat, ale faktycznie to, co fajnie powiedziałeś, że, że teraz masz na to czas, nie? Że ludzie teraz mając dziewiętnaście, osiemnaście, szesnaście, dwadzieścia, mają na to czas, ale też umówmy się, nie przekreślajmy tych, którzy mają dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć i czterdzieści dziewięć, bo każdy może, może, nie?
Tak, tak.
Każdy może yy, ogarnąć ten temat.
No of- ofiary ani daru nie chciałeś, mówi dzisiaj święty Paweł w liście do Hebrajczyków.
Mhm. Mhm.
I to jak ja to rozumiem? W sensie ty powinieneś podać ten przykład, ale ja go podam, bo słyszałem go na wielu ambonach, to powiedzmy, że to będzie taki oklepany kaznodziejski przykład.
No.
Nie? Możesz do domu przynosić pieniądze, możesz odwozić dzieci do szkoły i tak dalej, ale kobiety są takie, że lubią dostać kwiaty, lubią zostać zabrane na randkę i tak dalej.
No.
I, i jeśli ty nie okażesz miłości swojej żonie czy, czy dziewczynie w sposób, w jaki ona będzie chciała, żebyś jej okazał miłość, to ciężko jej będzie to przyjąć.
Mhm.
Że, że ty możesz robić to po swojemu, ale no, musisz wziąć pod uwagę jej zdanie.
Mhm. Mhm.
No i czy tak nie jest z Bogiem? Że, że ty naprawdę możesz robić piękne rzeczy, ale jeśli to nie są rzeczy, które wymaga od ciebie Bóg, no to czy to ma sens? Czy to jest faktycznie wtedy pobożność, prawdziwa pobożność, czy to jest wtedy pobożność w jakimś twoim mniemaniu?
Mhm.
To znaczy, faktycznie mogę robić ten podcast, ale no jeśli ja zawalam inne rzeczy, które Bóg chce, żebym robił, to mogę nawet, tak, to mogę, mogę chodzić codziennie do kościoła, ale, ale to nie chodzi o tą ofiarę, to chodzi o to, żeby wsłuchać się w to, co chce dla ciebie Bóg i dopiero wtedy zacząć realizować wszystko po kolei.
Mhm. Fundamentalne, nie? Oczywiście. Mhm. Tak, y, y, ja się w stu procentach z tobą...
W stu procentach.
Y, dobra, w dziewięćdziesięciu, żebyśmy się nauczyli tej pokory też, y, więc w dziewięćdziesięciu się z tobą zgodzę.
Dobra. Dobra, dobra. <laughs>
Y, natomiast tak, y, bo tak rzuciłeś dwa, dwa strzały, a w sumie dobrze, że dwa strzały rzuciłeś właśnie pierwsze czytanie i psalm, bo ja ci rzucę y, trzeci strzał y, z, y, z Ewangelii, y, bo mamy Ewangelii.
Okej. Uuu. Z Ewangelii, tak. <laughs> Masz tylko Ewangelię.
Ja mam tylko <laughs> Ewangelię, dlatego się mogłem odnieść tylko do Ewangelii, aczkolwiek y, widzisz, jak wyczułeś, y, wyczułeś temat.
<laughs> Bo wiesz, jak to jest. Ja chcę wyjść na tego mądrzejszego i dlatego lecę, lecę, tu aklamacja, tu czytanie, tu jakaś prefacja, i, a, a tutaj gość, gość ma tylko Ewangelię.
Bardzo dobrze, to jest twój podcast, stary. Widzisz, mam dwadzieścia dziewięć lat i dalej nie wiem, co to jest prefacja, nie? Więc jakby jest się jeszcze czego uczyć. Natomiast y, chcę, chcę, chcę cię zapytać y, i trochę porozmawiać w tym, w tym klimacie, o którym rozmawiamy, bo w ogóle ta Ewangelia jest mi też bardzo bliska. Też w ogóle, no umówmy się, że mm, niedziela dwudziestego drugiego grudnia, no to już, to już jest Wigilia, nie?
Yy, jutro jest Wigilia.
dwudziestego drugiego, dwudziestego trzeciego jest Wigilia, tak? Mi się zawsze to myli.
Tak, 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 dwudziestego trzeciego.
dwudziesty czwarty, dwudziesty, zawsze mam z tym problem. Jutro jest Wigilia, nie?
Tak, tak.
Czyli, czyli będziemy świętować Narodziny.
Tak, tak, tak.
I to jest w ogóle temat, który, o którym rozmawiałem, bo też Studio Raban, które mam przyjemność prowadzić, i Kasia, która, o której wspomniałeś, jest prowadzącą też ten program. I też dzisiaj, kiedy nagrywamy ten, ten podcast, właśnie też przygotowujemy odcinki na, na przyszłość. No nie trzeba być tutaj tego ukrywać, że zawsze się robi z wyprzedzeniem, żeby był czas na wszystkie, wszystkie zajawki wokół tego.
Tak, tak, tak.
I też się pochylaliśmy nad narodzinami Pana Jezusa, nad narodzinami miłości, nad narodzinami nowego życia w nas, bo chcieliśmy też wyjść w programie do tego. Natomiast to, co mnie ujęło dzisiaj, to dwie rzeczy z tej Ewangelii, nie? To jak, to jak Elżbieta słyszy pozdrowienie od Maryi
Mhm.
i jest tak przejęta tym, że aż się w brzuchu jej...
Ej, a y, mogę ci przerwać?
No proszę, przerywaj.
Czy, czy ty masz takie doświadczenie, że właśnie byłeś taką Elżbietą, która spotkała człowieka, no bo Maryja niosła Jezusa, nie?
No.
I ja na przykład miałem nieraz, w sensie rzadko się spotyka takie osoby, ale ktoś z kimś po prostu rozmawiasz przez chwilkę dosłownie i ten człowiek jest napełniony takim pokojem, że ty wychodzisz taki napełniony z tej rozmowy, tak jak Elżbieta dzisiaj.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, miałeś kiedyś taką sytuację, gdzie po prostu spotkałeś się z kimś i widziałeś, że ten ktoś po prostu niesie Jezusa.
Mhm. No tak, to oczywiście, że tak. No to przecież nieraz była taka sytuacja, gdzie wiesz, to ja... ja...
Ej, ale jakaś taka jedna z pamięci, nie?
Oczywiście, to oczywiście. Kluczowa i pierwsza, i, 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 to jest dokładnie ta sytuacja, to jest dokładnie ta sytuacja, kiedy jadę na rekolekcję z moją wspólnotą, mając dziewiętnaście lat i jadę tam z takim zamysłem, przepraszam, osiemnaście jeszcze miałem wtedy, jadę tam z zamysłem takim, że odejdę z kościoła, nie będę w kościele, odchodzę, koniec.
Okej.
Mam swoją dziewczynę, mam swoje życie, swoje problemy, swoje uzależnienia.
Mhm.
Temat wiary i wspólnoty mam totalnie, mnie to nie interesuje, mam go gdzieś i w ogóle odchodzę z kościoła. I wtedy na tych rekolekcjach, na te rekolekcje pojechałem po to, żeby yy, pożegnać się ze wszystkimi. A też wtedy, przez umowny przypadek, na tych rekolekcjach pojawia się Piotr Dąbek, franciszkanin konwentualny zresztą, który kiedy wychodzi, kiedy go poznaję i kiedy on wychodzi pierwszy raz na ambonę, e, będąc z nami pierwszy raz na tym wyjeździe i mówi do nas konferencję, mówi do nas e, po prostu, wiesz, z takim pokojem, z takim... To było takie doświadczenie, że ja miałem wrażenie w ogóle, że najpierw wchodzi chwała Boża, a za nią dopiero wchodzi Piotrek. On był takim, on był taką osobą, tak żyjącą z Jezusem. I ja pamiętam, że to doświadczenie jego słów, kiedy on wychodził na ambonę, mówił: Alleluja, Bóg jest dobry, nie? Kiedy opowiadał nam to wszystko.
Mhm.
Potem, kiedy z nim rozmawialiśmy tak prywatnie, nie? To to był moment, w którym ja na niego patrzyłem i po prostu myślałem sobie, że ja też tak chcę.
No i
Chcę, tak jak, i to było to poruszenie, no w sensie wiadomo, że nie, dziecka nie mam, nie? Ale to było to doświadczenie takiego poruszenia <clears throat> tego, że ktoś przyniósł mi Jezusa, nie?
no właśnie, ale to jest, to jest bardzo istotne, o czym mówisz, nie? Że ja też tak chcę, ale myślę, że to jest takie dobre, że czasem Bóg przynosi w tobie pokój dla innych, ale ty nie zdajesz, nie, nie zdajesz sobie z tego sprawy.
Oczywiście. Mhm. Mhm.
I dobrze, i dobrze, że nie zdajesz sobie sprawy.
I dobrze, bo czasami...
Myślisz, że Franciszek konwek- Franciszkanin konwentualny zdawał sobie wtedy z tego sprawę?
Wiesz co, myślę, że mógł, bo był powołaniowcem, <laughs> ale, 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 ale oczywiście to on nie jest też alfą i omegą, więc ja do dzisiaj mu o tym mówię i wspominam, on teraz jest w Afryce na misji, ja do dzisiaj mu powtarzam, że gdyby nie on wtedy, to my byśmy teraz nie rozmawiali ze sobą, nie?
Okej. Okej. No. Jest, jest Sigmą, jest Sigmą.
Ja nie... Jest Sigmą, naprawdę jest przesigmą, bo jeszcze, jeszcze łapię, <laughs> jeszcze łapię, ale też już Sigma powoli zaczyna już być, wiesz, powolu, powolutku, powolutku, powolutku.
Jest Sigmą. To takie młodzieżowe słowo, wiesz. <laughs> Tak, to...
Natomiast to, to, to jest to doświadczenie, nie? Ta radość z tego, że ktoś przyniósł mi Jezusa, ale też nieraz tak miałem, że ktoś na przykład odzywał się do mnie, to też było piękne doświadczenie, kiedy ktoś odzywał się do mnie i mówił: Michał, my trzy lata temu rozmawialiśmy przez pięć minut. Miałem taką koleżankę Karolinę, pamiętam. I Karolina, spotkałem się z nią na bulwarach w Krakowie. Przez dwie godziny spędziliśmy czas, rozmawialiśmy, w ogóle głosiłem jej Pana Jezusa tak, wiesz, mega i w ogóle ona tam o swoim życiu. I ona trzy lata później do mnie napisała, że Michał, moje życie się zmieniło, oddałem życie Jezusowi, nie? To też było takie niesamowite doświadczenie, że ja przez trzy lata żyłem, ja o tym nawet zapomniałem, że, że jakby, wiesz, że byłem tam i mówiłem o Panu Jezusie, a jej życie się zmieniło, nie? To jest jedna rzecz, czyli właśnie to, tak jak mówisz, niesienie Jezusa, przyjmowanie też tego słowa, ale też, że szczęśliwa jest ta, która uwierzyła, że wypełnią się słowa powiedziane jej przez Pana, nie?
Mhm.
Że my bardzo często żyjąc czy w kościele, nie? Czy żyjąc we wspólnocie, że, czy śpiewając piosenki uwielbieniowe, to też moja Zuzia też bardzo to, to kładzie na to nacisk, bo jest liderką uwielbienia i śpiewa uwielbienie i się modli tym, to ona mówi takie doświadczenie swoje, że ludzie bardzo często nie wierzą, po pierwsze w sensie w to, co śpiewają i w to, o co się modlą, nie? Że to jest takie puste.
Tak, tak, tak.
I, i właśnie szczęśliwa ta, która uwierzyła, że się wypełnią słowa wypowiedziane jej przez Pana, nie? Ja pamiętam, miałem też osiemnaście dziewiętnaście lat, kiedy pierwszy raz dotarło do mnie, że Bóg ma plany większe niż moje marzenia, nie? Bóg ma plany większe niż moje marzenia. I ja pamiętam, że w to uwierzyłem.
Usłyszał Michał w wieku osiemnastu czy dziewiętnastu tam było, bo ja, ja dałem lajka na Instagramie pod tym postem, pod tym postem, przeczytałem to.
No jakoś tak. Ja z... Dałeś lajka? Uuu. To... No, ale to jest właśnie to, co wrzuciłem też, nie? Czyli, że, że uwierzyłem w to i uwierzyłem całym sobą, uwierzyłem całym sercem, nie?
Tak.
Wszystko oddałem dla tego, nie? W sensie dla, dla Jezusa. No i, i, i tak jak mówię, gdyby nie to, no to, to, no to byśmy teraz nie siedzieli. Masz takie doświadczenie takiej wielkiej radości z przyjęcia właśnie słowa, z uwierzenia w słowo Pana Jezusa?
Tak. Pamiętam, że wiesz, to było Pierwszy taki zachwyt, ale do tego się wraca właśnie za każdym razem, kiedy Bóg jakoś przychodził w sposób, w który go wcześniej nie odkrywałeś. A że Bóg naprawdę jest niezgłębiony, to codziennie możesz spotykać Go zupełnie w innym wymiarze.
Mhm. Mhm.
Ale pamiętam pierwszy raz właśnie, kiedy zrozumiałem, że wszystko jest w Bożych rękach, to był moment takiego nawrócenia, takiego o, nie? I, i, i ten moment, kiedy dociera do ciebie słowo.
Mhm.
Tu rozmawialiśmy przed nagraniami o księdzu Piotru Pawlukiewiczu.
Mhm.
Pawlukiewiczu?
Mhm.
Tak. E, i, I kiedy słuchałem właśnie jego kazań, wiesz, na początku, te pierwsze dni po tym, jak zachwycił mnie Jezus i stwierdziłem, że ja chcę w to brnąć. Nie? To, to był taki moment, gdzie zdawałem sobie sprawę i ogarniała mnie wielka radość, że, że naprawdę On jest. Że naprawdę On jest.
A umówmy się, że Piotr Pawlukiewicz był specjalistą też od yy, poruszania serc, <laughs> więc yy, no.
Tak, tak, tak. I, i taka moje, moje spostrzeżenie co do tej Ewangelii, to co się bardzo sprawdza w moim życiu. E, ludzie mówią, że nie do końca tak warto, ale Maryja poszła z pośpiechem. W sensie nie podejmuj pochopnie decyzji, przemyśl to jeszcze raz, prześpij się z tym, ja tak nie mam.
Mhm.
Ja od razu lecę.
Mhm.
Ja kiedy stwierdziłem, że chcę zrealizować podcast, gdzie mówimy Ewangelię, yy, nie zastanawiałem się, od razu zacząłem to robić. Stwierdziłem, że chcę podcast z młodymi ludźmi, od razu to zrobiłem. Stwierdziłem, że tak, poszedłem z pośpiechem.
Czyli poszedłeś z pośpiechem. Mhm.
I uważam, bo to mi kiedyś powiedział ksiądz w mojej parafii na Bemowie, nie? Że natchnienia niektóre są na pewien czas, że natchnienie nie będzie, wcale nie jest tak, że natchnienie będzie trwało miesiące.
Mhm.
Nie? Że natchnienie jest na dany jeden czas, to jest ten twój charyzmat.
Mhm.
I jeśli jego nie złapiesz, to minie. Przyjdzie kolejne pewnie, ale to minie. Nie? I że, i że trzeba łapać to, co do ciebie przychodzi w tym momencie. Że musisz z pośpiechem. Ile razy bałeś się pójść, ile razy twierdziłeś, że to nie jest dobry czas, żeby z tego skorzystać, że to nie jest dobry czas na modlitwę, na rozpoczęcie jakiejś trudnej rozmowy, to, to, to nie trzeba realizować wielkich projektów, nie? To jest takie, taka codzienność, że w codzienności po prostu wychodzimy z pośpiechem.
Mhm. Mhm. Tak, i też to jest, to jest też ciekawe, że właśnie ten pośpiech, nie? Ja też jak się nawróciłem, to, to miałem taki pośpiech, że od razu się nawróciłem, od razu przyjąłem Jezusa, zmieniłem całe swoje życie, poszedłem za Nim, a potem z pośpiechem poszedłem do tego samego brata Franciszkanina, dzięki któremu się nawróciłem też i powiedziałem mu, że będę Franciszkaninem.
Mhm.
I pamiętam, że on ten mój pośpiech jako mądrzejszy, jako autorytet, powiedział: Michał, weź się na chwilę, usiądź sobie tutaj na tym na krzesełku, dobra? E, po, słuchaj, jak przy, za rok przyjdziesz dalej w tym pośpiechu takim, nie? Taki zajawiony na Pana Jezusa, za rok do mnie tutaj, to ja cię przyjmę od razu, nie? Ale teraz on, on pamiętam, on wtedy, wtedy ten pośpiech tak we mnie, wiesz, wystopował, bo wiedział, że wtedy na ten moment to jest dla mnie y, dobre, nie? Żebym się uspokoił po prostu i żebym się tak nie spieszył. E, I efekt tego jest taki, że właśnie no, po roku już przyszedłem do niego i, i, i prosiłem go o błogosławieństwo związku z Zuzią, nie?
I miałeś już inny pośpiech, także
I już miałem inny pośpiech, bo już mi się spieszyło do tego, żeby...
spieszmy się, ale z głową. Nawracajmy się każdego dnia. Módlmy się. Dbajmy o to, żeby połączyć życie kontemplatywne, apostolskie i relacje. Nie zawalajmy niczego dzisiaj z Paxem Michałem. Przepraszam, że się tak wszedłem w słowo. Ale już widziałem, że już po prostu nie miałeś co powiedzieć.
Ależ bardzo proszę, ale ja...
Nie miałeś co powiedzieć.
Słuchaj. I oczywiście zabrakło mi słów, jak spojrzałem na ciebie, zabrakło mi słów i dobrze, że mnie uratowałeś.
Idźmy w pokoju, bo na Eucharystii, na jutrzejszej Eucharystii z dwudziestego trzeciego grudnia dostajemy, dwudziestego drugiego, przepraszam, dostajemy niesamowitą łaskę pokoju. Bo Bóg przychodzi do nas z pokojem, co też jest wspomniane w liście do Hebrajczyków. I ten pokój otrzymujemy i zawsze po Eucharystii jesteśmy powołani do tego, żeby iść i dzielić się tym pokojem z innymi. Czasem nie mamy takiej świadomości, bo nie potrafimy przeżyć tej Eucharystii dobrze. Myśli nam latają, zaczynamy patrzeć na innych ludzi, patrzeć, że mam brudne buty albo powinienem kupić nowy sweter. Tak się zdarza. Ale mimo wszystko otrzymujemy pokój, z którym wychodzimy i dzielimy się z innymi ludźmi. Na tym polega Eucharystia i zanośmy to innym ludziom dzisiaj z Paxem Michałem. Dziękujemy. Trzymajcie się.
<laughs> Dzięki bardzo.
Dzięki.